Nazywam się Emilia Kozdrój. W tej chwili mieszkam w Żerdzi. Zajmuję się tkactwem. Tkactwo nie tylko y, znam z tej miejscowości, z Żerdzi. Ja ogólnie pochodzę z Lubelszczyzny, ale w tej chwili mieszkam na drugiej stronie Lublina. Wcześniej mieszkałam na Roztoczu. Moim miejscem zamieszkania dzieciństwa było regiony rzeki Tanwi, Biłgoraja. Tam się wychowałam. Tam w domu rodzinnym miałam styczność z warsztatem tkackim, ponieważ mój dziadek w moim, w mojej młodości, w moim tamtym domu był warsztat tkacki, na którym tkał mój dziadek. To była tak zwana biłgorajska włosianka w tamtych czasach. To były lata siedemdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. Bardzo chętnie zasiadałam za warsztatem, chociaż dużo wtedy jeszcze z tego nie rozumiałam, bo ja urodziłam się w pięćdziesiątym, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w miejscowości Gust Lipiński, właśnie położony nad rzeką Tanwą, ale to tkactwo uczestniczy mi od moich młodych, dziecięcych i młodych lat, bo warsztat tkacki stał u nas w domu, na którym dziadek wykonywał materiał. To była włosianka, ja sobie to kojarzę, to był jednolity, jedna lita nitka i do osnowy, i do wątku. I potem, co z tego wiem, dziadek chodził, w... były wykonywane męskie swetry przede wszystkim z tej włosianki na tym. Wtedy tak nie bardzo mnie porywało to tkactwo, bo to było takie jednolite, ale z ciekawości zasiadałam za warsztatem. Pierwszym narzędziem do wykonywania prac na warsztacie to był tak obróbka lnu. Do tego potrzebne jest cierlica, międlica, szczotka do wyczesania, potem kołowrotek do naprzędzenia nitki. Jak mam nitkę uprzędzoną, przenosimy ją na motowidło, formujemy, formujemy z motowidła, formujemy kłębki, które przenosimy do snowadli, a na snowadli, sno, na snowa, do snowadli jest nam jeszcze potrzebna deska, która nam będzie prowadziła każdą niteczkę. Na, Podstawą jest osiem, osiem takich niteczek. Ta deska nam prowadzi na snowadli. Po zdjęciu ze snowadli potrzebne są rytki do rozdzielenia każdego pasma nitek. Jak mamy ułożone na rytki, nakręcamy na wałek. Jeśli mamy roz-, nakręcone na wałek, przenoszę y, każdą niteczkę w nicielnicy. Mam podwójne nicielnice, y, góra, dół, rozdzielam. Y, jedna nitka musi iść do dołu, druga do góry. Y, potem mam płochę, która zbiera te nitki i przytula nitki, y, przytula potem wątek, materiał, który podaję, i mam, na, mam jeszcze czółenko, które nam ciągnie daną os-, y, dany wątek. W tradycji tkactwa żerdziańskiego jest y, prawdziwym i prawidłowym układ pasmowy. Reszta jest kombinowaniem. Na początku nasze tkactwo to było tylko dla potrzeb domowych, prawda? Bo one, one zaczęły od przeróbki lnu, od wyrabiania płótna, a płótno służyło do materiału. Mamy do dziś dnia koszule, kalesony, a potem zaczęto to tkactwo dekoracyjne. Ale ono nie robiło tylko dekoracji, ale służyło i ten, za y, ocieplenie podłogi. Za swoją y, twórczość już ja doczekałam się y, nagród, wyróżnień. Takimi dla mnie bardzo ważnymi są nawet zwykłe y, dyplomy z przedszkoli, gdzie chodzę, y, robię warsztaty. To to są y, bardzo cenne. Na początku zaczynałam od dyplomów, w tej chwili już doczekałam się y, trzech medali. Zasłużonego, zasłużonego Gloria Artis, od prezydenta Krzyża Zasługi. Mam dwa dyplomy od ministrów.